Zacznijmy od tego, że to jubileusz. Muszę przyznać, że trochę łezka się wokół kręci, bo ja pamiętam pierwsze te spotkania w Gdyni. Kilkadziesiąt osób, niewielka salka, uczestnicy siedzący na ziemi, żeby wykorzystać każdy kawałek, ale przede wszystkim posłuchać wspaniałych opowieści, w-, zainspirować się, zobaczyć, że przygoda jest na wyciągnięcie ręki. I to jest właściwie to, co towarzyszy każdej kolejnej edycji Kolosów. Ale to wszystko sprawia, że Kolosy, które są największą w Polsce, jedną z największych w Europie przestrzeni spotkania podróżników, alpinistów, żeglarzy, tak wspaniale się rozwiną i tak wspaniale cieszy się zainteresowaniem. Wierzę w to, że ci najmłodsi, którzy są dzisiaj na tej hali, dzięki takim spotkaniom mogą zmienić swoje życie. Uwierzyć w siebie, uwierzyć w to, że przełamując często z pozoru niewyobrażalne trudności, można zrealizować jakiś swój cel.
Kolosy inspirują, pokazują, jak podróżować, gdzie podróżować i także podróże też są i w czasie, i w przestrzeni. Także te podróże w czasie to będą historyczne prelekcje, między innymi będzie o wyprawie sprzed wojny, o pierwszym Polaku, który objechał samochodem świat, to był Jerzy Jeliński w latach dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem. Ten samochód mamy, można go tutaj zobaczyć, także można go dotknąć. Oczywiście można też książkę kupić o tej podróży. Niedziela jest typowo górska w tym roku. Jeżeli ktoś kocha góry i wysokie góry, to polecam niedzielę, tam będzie ich najwięcej. W niedzielę będzie i Monika Witkowska, która jako druga Polka po Wandzie Rutkiewicz zdobyła K dwa, ale będzie też Dorota Rasińska-Samoćko, która zrobiła rzecz niesamowitą, bo w przeciągu trzech miesięcy weszła na siedem ośmiotysięczników. Siedem ośmiotysięczników. Sobota będzie podróżniczo-wyczynowa. Te wyczyny będą i eksploracyjne, takie podróżowanie z konceptem, czyli z pomysłem, bo nam o takiego chodzi.
No wydaje mi się, że przede wszystkim jest to piękny festiwal i miejsce, w, których, w którym można spotkać y, ludzi, którzy z podobną do nas pasją realizują swoje marzenia. Zobaczyć inne ciekawe wyprawy, być może o których byśmy nie wiedzieli. Zintegrować się i być może z czasem zakiełkują jakieś pomysły na kolejne, kolejne wydarzenia i kolejne nowe, ciekawe podróże.
Ja na Kolosy jeżdżę od dwa tysiące trzeciego roku. Bardzo ciekawy jest to festiwal. Ma dużą wartość, szczególnie wydaje mi się, że edukacyjną przede wszystkim. I przede, i podstawową rzecz, jaką kreuje, to marzenia u młodych ludzi. I bardzo ważne jest to, żeby to właśnie robić. Projekt trwa już od dwa tysiące dziesiątego roku, bo to najpierw trzeba było jednostkę kupić, później trzeba było ją spłacić. <laughs> Później trzeba było ją przygotowywać technicznie, to też trwało, jacht się poznaje, to jest dosyć, znaczy mówię, skomplikowana jednostka, więc żeby ją przygotować do tych wypraw arktycznych, też trochę czasu musiało minąć. No i dopiero po tym wszystkim można było organizować ludzi, z którymi chce się pływać, z którymi chce się robić projekty i zacząć planować trasy i po prostu zacząć to robić.